Witajcie w moim zielonym świecie. Wszystko o roślinach tutaj znajdziecie. A w tym filmie podpowiem Wam, w jaki sposób zimować bugenwillę w domu. Moja bugenwilla jest już bardzo, bardzo duża, a ja nie mam jakiegoś takiego ogrodu zimowego, w którym mogłabym ją przytrzymać. No, dotychczas jak była jeszcze taka w miarę mała i lekka, to wnosiłam ją na strych. No, ale niestety urosło to naprawdę dosyć duże drzewo i jestem zmuszona zimować ją normalnie w domu, w pokoju. Ale spokojnie, da się zimować bugenwillę nawet w domu, bo jak widać ona kwitnie, kwitła w sumie, bo po wniesieniu do domu, do cieplejszego pomieszczenia, ona błyskawicznie zaczyna zrzucać wszystkie liście i kwiaty. Ja już zimuję ją w ten sposób drugi sezon, no bo ona jest już dosyć duża i od 2 lat bodajże nie mam możliwości wniesienia ją na strych. Po prostu jest za ciężka i za duża, więc muszę ją trzymać tutaj. Także nie ma problemu z zakwitnięciem, bo jak widać kwitła i to kwitła naprawdę bardzo obficie mi w tym roku, ale teraz będzie się sypać. O, sypią się liście i sypią się kwiaty. Niestety tak to wygląda. Ale jeżeli macie bugenwillę, to się nie obawiajcie, bo ona reaguje tak naturalnie. Później zacznie wypuszczać młode gałązki. I bugenwilla kwitnie praktycznie na końcówkach pędów. O, jak tutaj widać. No już ją praktycznie pozbawiłam tych pięknych kwiatów. Ona się będzie sypać, dopóki się nie osypie całkowicie. No i tak za miesiąc, a nawet wcześniej, ona powinna wypuszczać już nowe gałązki. Ona jest bardzo kująca, au! I to też jest właśnie taką przeszkodą, żeby ją wnosić na górę, no bo nie dość, że jest wielka i ciężka, to niemiłosiernie kuje. Ale pozostańcie ze mną, bo dalej będę mówić, jak ją należy prawidłowo zimować, bo od tego zależy jej kwitnienie w przyszłym roku, czyli ona zakwita tak w czerwcu i kwitnie bardzo, bardzo długo, praktycznie do pierwszych przymrozków. No, jak widzieliście, miała jeszcze trochę tych kwiatów, ja już teraz ją obsypałam. Zresztą ja ją celowo tak osypuję. Au! No i strasznie kuje, trzeba bardzo uważać. Kująca roślina, ale piękna roślina, żeby później sobie tutaj pozamiatać. I tak ją Co jakiś czas po prostu wstrząsam, żeby ona mi te liście wszystkie zrzuciła. A tutaj jest już bugenwilla tak około 1,5 miesiąca po wniesieniu do domu. Wszystkie te starsze listki oraz przykwiatki odpadły. Tam ostał się jeden wysuszony, a te wszystkie tutaj zielone gałązki to są zupełnie nowe przyrosty i tak właśnie ona się zachowuje po wniesieniu do cieplejszego pomieszczenia. Zrzuca te wszystkie starsze listki i gałązki, a wypuszcza na to miejsce zupełnie nowe. Piękne, zielone, jak widać, no bardzo ładne. Liście mają taki soczyście zielony kolor. No jest bardzo, bardzo ładna, jak widać, i zdrowa. I co należy robić z bugenwillą właśnie w tym okresie zimowania? Przede wszystkim, i to jest naprawdę bardzo, bardzo istotne, należy jej zapewnić jasne pomieszczenie. Ona nie zimuje w ciemnym, ponieważ takie nie jest jej naturalne środowisko. W naturze zapewnione ma światło przez okrągły rok. Dlatego podczas zimowania również musi mieć to światło zapewnione, a właśnie będzie wypuszczać te nowe przyrosty, które wiosną, latem będą miały przykwiatki, ponieważ bugenwilla nie kwitnie kwiatami, nie kwitnie, nie wypuszcza kwiatów, a właśnie tak zwane przykwiatki. Te przykwiatki pojawiają się na końcówkach pędów tegorocznych, więc spokojnie można ją przyciąć, ponieważ jeżeli ona wypuści taki pęd tegoroczny, no to na końcówce pokażą się przykwiatki. I tutaj jak ona mi wypuszcza zbyt długie takie gałęzie, no bo wiadomo, bugenwilla jest pnączem i ona ma tendencję do wypuszczania takich długich gałęzi, no to ja je trochę tutaj przycinam, żeby się zagęściła, żeby wypuszczała gałązki z boku, żeby tych kwiatków było więcej. Ponieważ ja swoją bugenwillę, zresztą jak tutaj widać, prowadzę w formie drzewka. No niestety nie mogę sobie pozwolić, żeby ją prowadzić w formie pnącza, no bo byłaby bardzo, bardzo wysoka, a ja nie mam na dzień dzisiejszy możliwości takiego zimowania, że mogę sobie puścić ją tak wysoko i niech mi się rozrasta w formie pnącza. Nie, dlatego muszę ją tutaj trzymać w ryzach i prowadzić w formie drzewka. Ale równie dobrze uprawia się ona właśnie w tej formie. Ładnie wygląda, ładnie kwitnie. No, Niestety troszeczkę tutaj omijamy jej taki naturalne przeznaczenie, jakim jest właśnie kształtowanie się w formie pnącza. No ale lepsze to, niż bym miała się na przykład pozbawić możliwości obcowania z tą przepiękną rośliną. I podczas zimowania tutaj w pokoju ja nie mam za bardzo miejsca, więc dodatkowo sobie ją takim sznurkiem tutaj związałam, no bo ona jest bardziej rozłożysta. I oczywiście jak wyjdzie na taras w maju, no to ja ten sznurek rozwiążę i ona będzie taka bardziej rozłożysta, większa. No tutaj w pokoju muszę po prostu ją przystosować do tych warunków. I ważne jest to, co powiedziałam wcześniej, jeszcze raz to zaznaczam, że bugenwilla podczas zimowania w domu, w pokoju czy w jakimś innym pomieszczeniu musi mieć dostęp do światła. Tutaj w moim przypadku ma dosyć dużo światła, bo ja tutaj mam okno oraz tutaj od tarasu, więc jest to strona południowo-zachodnia i światła jest naprawdę dostatecznie dużo. A jak traktować bugenwillę podczas tego zimowania w pokoju? Otóż tak jak każdą inną roślinę pokojową. I jeżeli chodzi o temperatury, no to faktycznie lepsze są te niższe, tak około 15-16 stopni. Dlatego mimo wszystko, jeżeli nawet nie macie jakichś takich pomieszczeń do zimowania bugenwilli, warto jednak umieścić ją w takim najchłodniejszym pomieszczeniu, na przykład może to być sypialnia, no bo wiadomo, w sypialni nie muszą panować takie wysokie temperatury i często wietrzymy i to środowisko sypialniane może być jak najbardziej odpowiednie dla naszej bugenwilli. No wiadomo, nie będziemy się ochładzać w domu do 10 stopni, 9 czy 8, ale tak do 17, 18 spokojnie daje radę. Ona u mnie stoi właśnie w sypialni i wspaniale sobie daje radę. Pięknie kwitnie, ładnie rośnie, jak tutaj widać, nic złego się jej nie dzieje. Ale bardzo ważnym aspektem w tym wszystkim jest jej odpowiednie podlewanie. W ogóle bugenwilla, czy to podczas zimowania, czy podczas okresu letniego, wiosennego, nie znosi nadmiaru wody, a szczególnie nie lubi, jeżeli woda stoi w podstawce. Od razu reaguje żółknięciem i zrzucaniem liści. I podczas tego okresu zimowania podlewamy ją mniej, wiadomo, niż w tym okresie letnim, no bo wówczas podlewać musimy, jeżeli są upały, nawet codziennie, a nawet 2 razy dziennie. A w okresie zimowania Podlewamy ją wyłącznie wtedy, kiedy podłoże zupełnie przeschnie. Absolutnie nie możemy dopuścić do jej przelania, bo to może roślinę nawet zabić. Ja wiem, że wiele osób ma tendencję do przelewania, dlatego to jeszcze raz podkreślam. Podlewamy wówczas, jeżeli podłoże zupełnie przeschnie, czyli jeżeli ta wierzchnia warstwa ziemi jest zupełnie sucha. Ja akurat to moją bugenwillę niedawno podlewałam, więc ta gleba, ta powierzchnia tutaj jest wilgotna. No i będę czekać, aż całkowicie wyschnie i dopiero podleję ją kolejny raz. Jeżeli chodzi natomiast o nawożenie, no to generalnie ja nie nawożę swoich roślin w okresie zimowo-jesiennym. Zaczynam nawozić tak dopiero pod koniec lutego, na początku marca i tak samo traktuję bugenwillę. W sumie nawet trochę później, bo ja ją zaczynam nawozić tak, no, w połowie marca, pod koniec marca, żeby za szybko mi tutaj nie przyrastała jeszcze w pokoju, bo wolę, żeby jednak mi rosła później na tarasie. A kiedy ja wynoszę tą bugenwillę na zewnątrz? Otóż jak minie groźba przymrozków, czyli po 15 maja, po zimnych ogrodnikach. Chociaż 2 lata temu, bodajże 2 lata temu, po zimnych ogrodnikach nawet był u mnie przymrozek. Także warto obserwować prognozy pogody, no i dostosowywać sobie ten termin, ale na pewno nie wcześniej niż przed 15 maja, ponieważ jeżeli bugenwilla wypuści nam takie te piękne tutaj gałązki, przyrosty, zawiąże przykwiatki, no to nie daj Boże, taki przymrozek, nawet delikatny, może te wszystkie starania zniweczyć i te wszystkie młode przyrosty może szlag trafić, naprawdę. Także tutaj lepiej powstrzymać się z jej wyniesieniem na zewnątrz niż pospieszyć, jeżeli oczywiście chcemy cieszyć się jej przepięknym wyglądem. A co robić, jeżeli ona zbytnio nam tutaj buja właśnie, jak tak rośnie i tak będzie rosła, bo ona bardzo szybko rośnie. Ona może naprawdę osiągnąć horrendalne rozmiary tutaj w pokoju podczas tego zimowania. Więc jeżeli mi ona tak za bardzo tutaj się rozbuja, no to jak w tym przypadku, to ja ją tutaj podcinam. Ona mi tutaj urosła prawie już na metr, więc dochodziła do sufitu. No musiałam ją w tym momencie poskromić, bo wiadomo, jest to pnącze i ona będzie wypuszczała takie długie, długaśne te przyrosty, więc tutaj można ją poskromić, tym bardziej, że ona kwitnie na pędach tegorocznych. Ja poskramiam tylko te najbardziej, najmocniej rosnące przyrosty, a takie, które rosną w miarę powoli, to zostawiam i one później pokrywają się właśnie tymi przepięknymi przykwiatkami. Nie wszystkie gałązki rosną tak bardzo szybko, są to takie te główne. O, tutaj na przykład jest kolejna, również ją podcięłam i ona jest bardzo, bardzo długa, ale ja sobie ją również w ten sposób kształtuję, a później jak już ją wyniosę na zewnątrz, to akurat tutaj nie będzie rosła, ale będzie jeszcze wypuszczała te boczne pędy i będzie więcej kwiatów. W taki sposób właśnie postępuję z bugenwillą. Nie tnę jej jakoś drastycznie w czasie tego zimowania, a tylko tak delikatnie przycinam. I tak postępuję aż do wyniesienia jej na zewnątrz. Potem oczywiście w ogóle jej nie ruszam, no bo chcę cieszyć się kwiatami i czekam, aż na końcówkach tych gałązek pojawią się te przepiękne przykwiatki. Bugenwille dosyć lubią mszyce i przędziorki i tutaj należy mieć baczenie, ponieważ jak ją zimujemy w pokoju z centralnym ogrzewaniem, no to bardzo często mogą pojawić się przędziorki, szczególnie na spodniej stronie liści. Nie szczególnie, tylko one generalnie tam żerują. Trzeba sprawdzać, czy tam nie pojawiają się szkodniki, mszyce czy przędziorki. No tak raz na tydzień warto sobie poodwracać listki i posprawdzać, czy coś tam się nie przypałętało, bo wiedzcie, że przędziorek to jest taki szkodnik, którego nie widać za bardzo, trzeba się przyglądać, a który może momentalnie zniszczyć całą roślinę. To jest naprawdę bardzo niebezpieczny przeciwnik, więc należy takiej bugenwilli doglądać. Zresztą nie tylko bugenwilli, ale wszelkich roślin, szczególnie właśnie w okresie centralnego ogrzewania, ponieważ przędziorek uwielbia suchą atmosferę. Ja tutaj na parapecie mam taki nawilżacz. Tutaj stoją storczyki, katleje, falenopsisy, kambrie oraz sabotek. No i ta bugenwilla jeszcze przy okazji korzysta właśnie z tego nawilżacza i jakoś mi się tutaj te przędziorki nie pojawiają. Ale ja również, jak ona już mi wypuściła te pędy, profilaktycznie ją pryskam maceratem z czosnku. Macerat z czosnku tworzy taką kleistą powłokę, która utrudnia właśnie żerowanie wszelkim szkodnikom, czy to mszycom, czy przędziorkom i jakoś naprawdę bardzo dobrze ten macerat z czosnku zabezpiecza profilaktycznie rośliny. Stosuję ten sposób od lat i jeszcze naprawdę nigdy mnie nie zawiódł. Jest to bardzo proste do zrobienia na moim drugim kanale.
Jest przepis na ten macerat z czosnku. Bardzo szybko, bardzo prosto się go robi, a jest naprawdę nieoceniony właśnie w zabezpieczaniu roślin. Ja najczęściej stosuję go profilaktycznie i bardzo fajnie mi się sprawdza. Myślę, że powiedziałam wszystko na temat zimowania bugenwilli, że wyczerpałam temat, ale jeżeli jeszcze chcielibyście coś wiedzieć, jeżeli czegoś nie dopowiedziałam, bo być może no nie wiem, co Was nurtuje, no to śmiało zadawajcie pytania w komentarzach, a będziemy dochodzić i będę również pomagać w zimowaniu Waszych bugenwilli, bo to są naprawdę przepiękne rośliny, warte zainteresowania i całkiem dobrze zimują w zwykłym pokoju. Ja wcześniej zimowałam na strychu, ale ze względu na to, że jest to już bardzo duża i ciężka roślina, nie mam już możliwości wnoszenia ją tam wysoko na strych, więc zimuje u mnie w pokoju i to z ogromnym powodzeniem. Do zobaczenia, do kolejnych filmów. Serdecznie pozdrawiam i pa pa!